Cześć wiatrówkowicze. Z reguły się nie odzywam na swoich filmach. <coughs> Raczej siedzę cicho i strzelam. Ale no dzisiaj przyszła paczka do mnie z Chin, z Temu. Zamówiłem parę pierdółek do strzelania. No i tak chcę się z wami podzielić jakością owych produktów. Także zaczniemy może od najważniejszych, na które najbardziej liczyłem. Te tarcze, jak tu widzicie, są cele z tą farbą rozbryzgową, tak? Że powinny takie fajne znaczniki na tym zostać. Powinny. Ja wam pokażę teraz. Dobra, to jeszcze wam pokażę jeszcze jedne. Tu jeszcze takie zamówiłem, takie malutkie. Nie wiem, ile one mają. 2 cm średnicy. Naprawdę maluteńkie są. I te są spoko, polecam. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wyszło, jak to wygląda. Bo tych, od razu wam mówię, nie wiem, czy to jakaś niedoróbka, czy coś, ale te to są tragizm, nie? Nie pamiętam, ile za to dałem, może jakieś 16 zł chyba. Ale to jest badziew. Dobra, chodźcie. Pokażę wam. O, rozbryzgowe. Nic, zero jakiejkolwiek tutaj farby, nie? Nic, kompletnie. Z daleka nawet nie widać przestrzelin. Pod spodem nie ma żadnej farby, nic. Zwykła naklejka. Bo popatrzcie, jak to powinno wyglądać. O, tu jest na tych małych. To tak powinno wyglądać. To są świetne, naprawdę spoko. Piękne przestrzeliny, widać. Farba się rozbryzguje. Tu jeszcze kupiłem sobie takie cele. Jakieś ludziki z blaszki. Od razu wam mówię, <laughs> że to nie przeżyje strzału z wiatrówki. To jest chyba do airsoftu. Kilkanaście, kilkadziesiąt strzałów i tego nie ma przy mocnych wiatrówkach.
Rock'n'Roll und Party das kennen wir alles allround. Doch wir spielen mit
Na strzelaniu był ze mną mój syn, Szymek, 11 lat. <laughs> Mówi, że lubi strzelać z Niemca.